Hatchbacki, suwy, crossovery, a teraz popularne stają się kompaktowe minivany. I to nie tylko w segmencie aut masowych, bo przecież Mercedes od kilku lat oferuje niedawno odświeżoną klasę B. A teraz do stawki dołącza BMW z serią 2 Active Tourer. Zanim przejdziemy do części związanej z funkcjonalnością auta, kilka słów wyjaśnienia, co to właściwie jest seria 2 Active Tourer i dlaczego jego obecność w gamie BMW wywołała poruszenie wśród miłośników marki. Seria 2 Active Tourer to pierwsze BMW z napędem na przednią oś. Przez wiele lat była to domena Audi. Potem Mercedes wprowadził kilka modeli kompaktowych z napędem na przód, aż w końcu złamało się BMW. Zresztą parę lat temu badanie przeprowadzone wśród właścicieli serii 1 pokazało, że 80% z nich myślała, że ich samochód ma napęd na przednią oś. Wygląda na to, że poza dziennikarzami motoryzacyjnymi i niszczącymi tylne opony nastolatkami, których na nowe BMW i tak nie stać, nikt specjalnie nie docenia męskości, jaka wynika z tylnego napędu. Wprowadzenie do gamy minivana z przednim napędem jest więc uzasadnione, szczególnie że na tej samej płycie podłogowej powstaje już nowe Mini, a docelowo ma się pojawić także nowa seria 1 i X1. Napęd na przednią oś to jedno, ale co z funkcjonalnością? Zajrzyjmy do bagażnika. 468 litrów to mniej niż w Mercedesie klasy B, nie mówiąc już o Volkswagenie Golfie Sportsvan. Z jednej strony doceniam, że jest jakikolwiek system aranżacji przestrzeni bagażowej, czyli taka łamana półka. Z drugiej strony bardziej podoba mi się rozwiązanie w Volkswagenie, gdzie mogę po prostu podwójną podłogę opuścić piętro niżej i w ten sposób mam większy bagażnik. Tej przestrzeni bagażowej nie jestem w stanie w pełni wykorzystać. Oparcie tylnej kanapy podzielone jest na trzy niezależnie składane części. Dzięki temu po środku można wozić na przykład narty. Niestety siedzeń nie da złożyć się z bagażnika. Trzeba pociągnąć za pasek przy siedzisku w przedziale pasażerskim. Jak nie trudno się domyśleć, w miniwanie jest z tyłu sporo miejsca. Ja mam 175 cm wzrostu, ten fotel jest w tej chwili ustawiony dla mnie, czyli dla kierowcy, który ma 175 cm wzrostu i nie brakuje miejsca na nogi ani nad głową. Natomiast brakuje stolika. I tu pytanie do Was. Czy Waszym zdaniem taki drobiazg jak stolik jest w stanie po pierwsze przesądzić o zakupie samochodu, a po drugie, czy Wy lub Wasze dzieci rzeczywiście z takich stolików korzystacie? No i jeszcze tunel. BMW serii 2 Active Tourer dostępny jest także z napędem na 4 koła, wszystkie koła X-Drive, także ten tunel jest potrzebny. Niestety ten tunel jest na tyle duży i wywietrzniki są cofnięte na tyle daleko, że dorosły nie postawi tu normalnie nogi. Podejrzewam, że i dzieci miałyby z tym problem. Chyba że dzieci, które mają takie stopy, ale to bardzo małe dzieci.
Natomiast po środku da się usiąść w miarę wygodnie. Tu jest miejsce na nogi, przewidziano miejsce na nogi tego pasażera, który ma pecha, żeby siedzieć z przodu. Więc od biedy pojadą tu nawet trzy dorosłe osoby. Z przodu u góry typowy kokpit BMW, ale zmiany widoczne są nieco niżej w okolicy lewarka dźwigni zmiany biegów. To znaczy inaczej rozwiązano przycisk zmiany trybów jazdy, nieco inaczej są też umiejscowione uchwyty na napoje. No i inaczej wygląda podłokietnik. I co to za goły pręt pod fotelem? W samochodzie za prawie 200 tysięcy złotych? Jeśli rozważasz zakup BMW Serii 2 Active Tourer, to prawdopodobnie nie interesuje Cię ideologiczny spór na temat męskości, jaka wynika z napędu na tylną oś. Szczerze mówiąc, kiedy jeżdżę tym samochodem, to przez większość czasu nie czuję różnicy między przednim a tylnym napędem. Ten samochód prowadzi się pewnie, układ kierowniczy jest bardzo precyzyjny i daje mi bardzo dobrą informację zwrotną na temat tego, co dzieje się z przednimi kołami. Fakt, ten egzemplarz dodatkowo wyposażony w zmienny sportowy układ kierowniczy i sportowe zawieszenie M. Podejrzewam, że bez tych dodatków Active Tourer prowadziłby się bardziej jak Golf Sportsvan. Ale jeśli chcesz sportowe wrażenia z jazdy, to BMW ci je da. Nawet w minivanie. To jest wersja 218d, co w języku BMW oznacza czterocylindrowego diesla o pojemności 2 litrów i mocy 150 koni mechanicznych. Do wyboru mamy jeszcze mocniejszego dwulitrowego diesla i 1,5-litrowego trzycylindrowego diesla, którego znamy z Mini. Silniki benzynowe to także 1,5-litrowy trzycylindrowy silnik znany z Mini oraz dwulitrowe czterocylindrowe wersje o różnych mocach. W sumie do wyboru moc od 136 w przypadku silników benzynowych i 116 w przypadku diesli do ponad 200-231 koni mechanicznych. W 218D sprint od 0 do setki trwa niecałe 9 sekund. Ten egzemplarz jest dodatkowo wyposażony w 8-stopniową przekładnię automatyczną. Działa ona płynniej niż 7-stopniowy G-Tronic w Mercedesie, no i ma o dwa przełożenia więcej niż DSG w dieslu dwulitrowym dieslu w Volkswagenie. Producent podaje średnie zużycie paliwa na poziomie 4,1 litra na 100 km, to jest w cyklu mieszanym. Mnie udało się osiągnąć około 8 litrów, nawet biorąc poprawkę na to, że teraz jest mróz. Nie wydaje mi się, żeby ten silnik był w stanie dać nam cokolwiek poniżej 7-7,5 litra na setkę.
Z ciekawostek warto wspomnieć o wyświetlaczu head-up. Nie jest to rozwiązanie nowe, ale zwróćcie uwagę, że zamiast bezpośrednio na przedniej szybie, informacje wyświetlane są na wysuwanym z nad zegarów plastikowym panelu. Jest to tańsze rozwiązanie, bo nie wymaga całej szyby pokrytej specjalną powłoką. Taniej i szybciej jest też wymienić szybę, na przykład kiedy pęknie po uderzeniu kamieniem. Wprawdzie pozycja za kierownicą jest wysoka, ale widoczność ograniczają bardzo grube słupki A i nie pomagają małe trójkątne szybki u ich podstawy. Sprawę dodatkowo pogarszają deszcz i śnieg, bo wycieraczki zostawiają 3-4 cm nieoczyszczony pasek przy słupku po stronie kierowcy. Także widoczność przez ramię nie jest rewelacyjna. Uważajcie więc, zmieniając pas. Doceniam za to zamocowaną na górze klapy bagażnika wycieraczkę. Jest osłonięta od śniegu i nie przymarza do szyby. Ceny BMW Serii 2 Active Tourer zaczynają się od około 109 tysięcy złotych. Ten egzemplarz z dodatkowym wyposażeniem kosztuje około 190 tysięcy, około 30% więcej niż porównywalnie wyposażony Volkswagen Golf Sportsvan.
To jest iPhone, a to jest jakiś androidowy smartfon. Oba potrafią mniej więcej to samo, ale prawdopodobnie wybralibyście iPhone'a, o ile oczywiście byłoby Was na niego stać. Aby ocenić BMW Serii 2 Active Tourer, trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy szukamy minivana, czy minivana premium. Obejrzyj więcej moich testów i zasubskrybuj mój kanał. Możesz też śledzić mnie na Facebooku, Instagramie, Twitterze i Google+. Linki do wszystkich tych serwisów znajdziesz w opisie poniżej. A pełną wersję tego testu obejrzysz w programie Motojazda, Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o 12:30, powtórka w poniedziałek o 21:00.